Powiedz kilka słów na temat dzisiejszej imprezy.
E, Dzisiejsza impreza e, jest już drugą edycją Mistrzostw e, P W S Z w sportach barowych. E, Jak widać, e, trwają rozgrywki w bilard, kręgle i dart.
Jak się bawisz?
Yy, świetnie, super, ale teraz pod koniec zacząłem przegrywać. Na samym początku tak mi dobrze szło, wszystkie bile powbijałem i teraz kolega mnie dogonił, o właśnie. I no i ostatnia została do wbicia, byłem przekonany, że wygram, a teraz to nie wiem, no trochę się wkurzę, jak przekonam.
A bierzesz udział tylko w bilardzie, czy też w innych dyscyplinach?
Yy, tylko w bilardzie, gdyż nie wiem, w wrzutki dobrze nie znam zasad, a w kręgle jeszcze nigdy nie grałem.
Jak się bawisz?
Znakomicie.
A jak oceniasz swoje szanse na wygraną? Wygrasz, nie?
Wygrywam na razie, więc jeżeli nie przyniesiecie mi pecha z kamerą, że wszyscy będą widzieć, to wygram.
A bierzesz też udział w innych konkurencjach?
M- Można powiedzieć, że bra- biorę udział, ale lepiej nie pokazywać wyników.
Jesteś zwycięzcą z zeszłego roku w bilarda. Czy w tym roku też bierzesz udział w zawodach?
Tak, dokładnie. Oprócz tego, że biorę udział w zawodach, to staram się tutaj e, kontrolować, prowadzę drabinkę, bo na mnie tak popro, poproszono, więc zobaczymy, jak wyjdzie.
A jak oceniasz swoje szanse w tym roku? Jak ci idzie?
Wygrałem jeden mecz na razie. Zobaczymy, no ludzie widzę, że są lepsi niż rok temu, nie wiem. Pewnie więcej grali.
Widzę, panie prorektorze, że świetnie pan sobie radzi.
Eee, nie wiem, czy świetnie, to jest pewnie przypadek. Zobaczymy.
A jak pan się bawi?
No bardzo dobrze, świetnie, rewelacja, podoba mi się tutaj i wy widzę, że też się świetnie bawicie, jest sporo studentów.
A czy brał pan udział jeszcze w innych konkurencjach?
Tak, rzucałem e, rzutkami, to w darta grałem, o właśnie, dobry wynik, trzydzieści trzy punkty i dwadzieścia dwa, czy już nie pamiętam.
To gratulujemy bardzo i życzymy powodzenia w bilarda. Często grasz w lotki?
Codziennie.
Czyli można powiedzieć, że trenujesz.
Nie, to jest raczej tylko czysta zabawa, tak naprawdę.
Obserwuje Pani tutaj wszystkie rozgrywki. Kto na razie wygrywa?
Jak na razie liderzy to zakonnice z plebanii. W składzie Paulo Gliwa, Marek Białusz, Łukasz Mazuryk i Łukasz Kiełczewski.